Praktykujesz wdzięczność już od bardzo długiego czasu. Prowadzisz dziennik wdzięczności i wciąż nie przybliżasz się do swojego celu, to mam dla Ciebie bardzo odważną propozycję. Przestań praktykować wdzięczność, a zacznij być wdzięczna, wdzięczny. No ale gdzie tutaj jest odwaga? Już tłumaczę. Otóż załóż, że nigdy nie osiągniesz swojego celu, o którym marzysz. Twoje marzenie nigdy się nie spełni. Pozostaje ci życie takie, jakie prowadzisz, jakie wiedziesz, czyli ta rzeczywistość, w której właśnie żyjesz. Czy potrafisz tutaj być wdzięczna, wdzięczny? W tym momencie. Nie za to, co osiągniesz, nie za twoje marzenia, nie to, co chciałbyś, chciałabyś, żeby przyszło do ciebie, nie za to, tylko za to, co już masz, bo to będzie zawsze, to się nigdy nie zmieni. I tutaj, jeżeli wprowadzisz wdzięczność za to, co masz i za to, kim jesteś w danym momencie, to będzie ta prawdziwa i szczera wdzięczność, a nie praktyka wdzięczności po to, żeby coś osiągnąć. Bo energii nie da się oszukać. Nie dasz po prostu poćwiczę sobie wdzięczność, ale tak naprawdę to będę wdzięczna, jeżeli przyjdzie do mnie to, co chcę. Nie. To nie zadziała. Uznaj, że nigdy nie przydarzy się to, o czym marzysz, bo wtedy łatwiej będziesz potrafić być wdzięczna za to, co masz. Nie będziesz udawać, nie będziesz czekać na coś. To będzie prawdziwe, to będzie szczere. <laughs> Gdy tak podejdziesz do tej rzeczywistości, to zaczną dziać się cuda. To twoje marzenia zaczną ci spełniać. To zaczniesz osiągać swoje cele, ponieważ prawidłowo wykonałaś praktykę wdzięczności. <laughs> Życie to paradoks. Pozdrawiam serdecznie.